Dzień dobry, dzisiaj trening numer 7 na ramiona, na piękne, e, piękne barki, e, na ujętrnienie piersi e, oraz przeciwpelikanowy, czyli pozbywamy się pelikanów. Ćwiczenie pierwsze. Dobrze, 30 sekund. Ustawiamy się i teraz wciągnięty brzuch, jedziemy. Raz i dwa i trzy, cztery. Pięć, sześć, siedem. I dalej ręce proste, napięte. Teraz nogi dociska, dociśnięte do maty. To spowoduje, że nogi będą napięte. Możemy tak, bez mniej. I teraz jeszcze jest opcja, w ten sposób. Dobrze, pierwsze ćwiczenie zaliczone. Drugie ćwiczenie. Bardzo podobne, czyli wracamy do naszego przysiadu i będziemy również w tej pozycji wciągamy brzuch. I teraz będziemy robić w ten sposób: i jedziemy. Pozycja najważniejsza, głowa przedłużeniem kręgosłupa, i jedziemy. Tutaj dość mocno boli triceps. Oddychamy. Możemy troszeczkę niżej, ale plecy zostają proste. 18, 19, 20. Jeszcze 10 sekund. Ręce stali, jak to mówię zawsze. Musimy im dać w kość. Dobrze, kolejne ćwiczenie w pozycji również składu, tylko to będzie już pochylenie 90 stopni, więc najlepiej. Ten skład zrobić w ten sposób, że łamiemy się do takiej pozycji. zobaczę jak to wygląda. Ok, dobrze. I będziemy unosić ręce. Już Wam pokazuję w trakcie. Łamiemy się. Przesunę się chwilę tutaj. I raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Daleko rękami. Niech łopatki się łączą, nogi bardzo mocno trzymają się podłogi, środek ciężkości na stopie, na środku. 30. Super. Teraz będziemy robić nożyce rękami, czyli bardzo fajne ćwi ćwiczenie. Czyli stajemy sobie prościutko. I teraz: raz, dwa. Staramy się ręce trzymać na wysokości barków. Ręce są proste. Głowa wyprostowana, brzuch napięty. Też nie machamy, tylko kontrolujemy. Ja dość mocno przyspieszam, aż mi tutaj czuję, że wiatr wieje. Dobrze, 30 ok. Teraz będziemy robić diament, diament rękami. Diament rękami polega na tym, pozycja wyprostowana. I teraz, tak mamy ręce, robimy raz, dwa, diament. Diament, dokładnie tak. W ten sposób przez 30 sekund i jedziemy. Start. Na wysokość ramion, raz, dwa, wyprostowana pozycja. Napinajcie ręce, jakby ktoś chciał Wam postawić opór taki na tych rękach. Możecie ciężarki też również wziąć. Stop. Dobrze. Teraz robimy kurczaczki. Chicken wings, chicken wings. Już. Widać, że mam dzieci. Hmm? Czyli kurczaczki to jest coś takiego, że tak. Oczywiście pozycja prosta. Jesteśmy kurczaczkami. I robimy. Raz. Tutaj jest docisk. I docisk. Przepraszam, że krzyczę, ale ma być docisk. Jedziemy. Raz klatka piersiowa, ujędrnienie piersi, piersi, Tu się pojawiają też takie piękne mięśnie w tej. Mogę bliżej? Trzy sekundy. Wyglądam jak jakiś kulturysta. 30. Super. Dobrze. Po, po jest kobieca pompka. Znamy już ją bardzo dobrze, albo męska. 30 sekund. Mam nadzieję, że mnie widzicie. Pomimo komentarzy. Dobra, teraz pewnie już mnie widzicie. I jedziemy sobie pompeczkę. Przy pompeczce. E dłonie pod ramionami i nogi złączone jedziemy raz i dwa powolutku w swoim tempie jeżeli ciężko róbcie przerwy nie możecie nie musicie iść nisko ja też nie jestem w tym najlepsza ale ważne, że dzisiaj samolot na wewnątrz nie lata, pies nie szczeka, dzieci nie krzyczą. Dobrze. Kolejnie, po pompce mamy też diament, ale zrobimy coś innego, fajniejszego. Czyli tak, generalnie siadamy albo w siadzie skrzyżnym, czyli po turecku, jak to się mówi, albo w takim siadzie. I teraz. Generalnie był diament, tak, ale jest bardzo fajne ćwiczenie, jak klaskanie za głową. Raz i wypr do wyprostu, znaczy do tej pozycji. I tu ściskamy ręce, niech nam się tutaj te pelikany, właśnie znikają, czyli tak, za głową. I za głową. Za głową może pokażę z boku i za głową, za głową. Im dalej tym lepiej. To jest typowe na pelikany. I trzydzieści. Super. Bolą ręce. Możemy chwileczkę sobie je tak pomachać. Okej. Okay. Dobrze. Kolejne ćwiczenie. To jest pompowanie ramion przez minutę jako ostatnie ćwi ćwiczenie. Dobrze. Czyli stoimy sobie prosto w naszej dobrej dla kręgosłupa, czyli napinamy się barki do tyłu, wyciągamy ręce, napięte, ktoś nas ciągnie i pompujemy. I teraz będzie zmiana do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu pelikany. Pelikany. Znikajcie, znikajcie. To jest cięższe. Co oddychamy. Troszeczkę możemy sobie jeszcze polatać. Jeszcze chwilkę i znowu próbujemy. Raz, dwa kółeczka, trzy, aucz cztery, pięć, sześć, siedem sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super! Wynik zaliczony.